No tak, nie da się ukryć, spędziłem tam trzy i pół roku. Były wzloty i upadki, ale yy, mam sentyment jednak do tego klubu, bo szmat czasu tam spędziłem, tak więc dla mnie taka, taki mecz sentymentalny.
Zapraszamy wszystkich kibiców Termaliki na mecz w Mielcu z Górnikiem Zabrze, piętnasta trzydzieści.
Oni mają swoje problemy, my swoje, chcemy ten mecz wygrać.
Bardzo chętnie byśmy was tam widzieli i zapraszamy.